Witam was, widzowie, dzisiaj robimy pierwszy filmik wideo z Lego. No więc, więc przetestujemy, który z moich Lego samochodów, o, to nie jest Lego samochód, jest najszybszy. Mówiąc najszybszy, mówię, że go popycham, to z tą samą siłą każde auto popchnę i zobaczę, które najdalej po... No więc dobra. Od tego tutaj mogę zacząć, bo trochę ich mam, ale może... O, motor. O kurczę, no coś tam wepchnąłem, dobra. Uwaga. No i niestety, no niedaleko. Może teraz testujmy ten samochód. Jakbyście zastanawiali, odkąd, to odtąd. Odtąd, gdzie jest to pudełko z jego stołu. Uwaga. No lepiej nie jest. Dobra. Teraz przetestujmy to auto dla listonosza, które stworzyłem. Su, słabiutko. No dobra. Teraz ten zawodnik. Ja ich praktycznie nie nazywam. Nazwę to Pcynaj. Samochody. Uwaga. Oj, no podobnie, podobnie, ale słabiej. No dobra, taki. Teraz taki zawodnik. Czekajcie, bo ja muszę to tak bokiem. Bo tutaj się nie zmieści. Dobra, poczekajcie. No, na razie trzecie miejsce. Na razie. No tego auta nie będę liczył, bo nie ma kół. Chociaż wiem, dorobimy mu. Mam tutaj trochę kół. No dobra, łączymy i będziemy go testować. Czekajcie. Tak, w jednej ręce muszę trzymać telefon, jest ciężko. O! No to teraz mamy już gotowy samochód. Myślałem, że będzie wyglądał lepiej. Uwaga. Oj, słabiutko, słabiutko. Teraz Spider-Man. Uwaga. Póki co trzecie miejsce. I to jest gość. Przetestujmy też rowerek.
No na razie najsłabiej, kurczę. To jest taki długi samochód. Czekajcie, jak ja mam go przestawić bokiem? Poczekajcie, o tak. Musimy to tutaj wystartować. Trzy, cztery. Pytajcie, bo co mam pod łóżkiem karton. No na razie najdalej. Ale to się odbiło? Da, finalnie jest. Tak. Dobra. Więc teraz czas na ten samochód. Uwaga. No, nie najgorzej. Czwarte miejsce z moich obie. Jest takie. Dla mnie jest ono najładniejsze z wszystkich moich. No zobaczcie, jakie ono jest dokładne. Uwaga. No jak chodzi, no to, no nie najlepiej. To jest taki zawodnik. Uwaga. Będę musiał to przesunąć. Poczekajcie. O. Uwaga. Uuu, na razie trzecie. Ej, może wyglądało niepozornie. Teraz. Co to ma być? A przyczepione do tego takim sznurkiem koło. Dobra. A i tak musimy sprawdzić. No, praktycznie nie pojechało. Już no to mi się... Dobra. Więc teraz kolejny. Ten! Też jest bardzo ładny. O, o kurczę. Czekajcie chwilkę mi. Dobrze, odbudowałem, tak się prezentuje. I uwaga. Póki co drugie miejsce. Teraz mały pypcik. Tak, tak się prezentuje. Tak się prezentuje. No jest on taki mały, to myślę, że daleko nie pojedzie. No. Bierzemy za kolejny. No, znów mi się zniszczy. Tak się on prezentuje. No, całkiem nieźle. I zobaczmy. Kurczę, sobie kogoś się na kocu na śmieci. A i tak się liczy. I póki co najdalej. A ile nam jeszcze samochodów pozostało? Jeden, dwa, trzy. Trzy samochody?
Kurczę. Dobra, to testujemy. Teraz ten. O, no. Słabo. Teraz ten też jest jakoś nieduży. Ale słabo. Dobra, no i czas na ostatniego zawodnika. Wygląda tak. Taka czestą drogę. To może nie wyjść. O, no, czyli na trzecim. No więc to jest pierwsze miejsce. Jak go nazwijmy? Nazwijmy go Maciek. Dlatego żartowałem. To będzie z... Trochę mi to przypomina ciężarówkę. Super ciężarówka. Więc to jest drugie miejsce. Muszę to z daleka, żeby w ogóle było widać, że całe. Więc to, to jest długi samochód. Długi. No nie wiem, dobra, nie nazywamy ich. To jest trzecie miejsce. I, i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że mam klapki o takie z Lego. Więc łączy się z tematem. No i pa, to jest już koniec. Nauja!